Halo? No mocno. E, Nazywam się Marian Lukasik, jestem e, członkiem P O S K u od pół roku, w każdym razie bardzo krótkim czasie. E, Panowie ministrowie, panowie posłowie na pewno słyszeli, co to jest P O S K.
Polska Organizacja Społeczno-Kulturalna.
Tak, odbyły się
Polski Ośrodek.
dziewiątego listopada zeszłego roku odbyły się wybory do, do zarządu P O S K u, do wybrano prezesa. Po prostu to, te wybory to było jedno wielkie oszustwo wyborcze.
To jest kalumnia, kalumnia,
Dobrze, nie, nie, mogę powiedzieć, możecie pan, panowie i państwo tego.
kalumnia.
Po prostu zostały spro, sprowokowane, po prostu sfałszowane i tak dalej. Ja, ja tylko chcę o tym, żeby panowie się z Warszawy mogli się za, zainteresować, co się stało w P O S K u dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Teraz są nadchodzące wybory piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeżeli pan Karol Nawrocki będzie prezydentem, żeby się panowie ministrowie, żeby się mogli się zainteresować, to, to spra-, to, to
Ma pan naszą gwarancję, tak zrobimy.